Tym razem z pomocą medyczną udaliśmy się do Zambii, kraju w południowej części Afryki o powierzchni ponad dwukrotnie większej od Polski, z dwukrotnie mniejszą od naszej populacją. Można śmiało powiedzieć, że Zambia to prawdziwa Afryka z dziewiczą, nienaruszoną jeszcze przez człowieka przyrodą, rozległymi obszarami sawanny i buszu. Zambia to państwo borykające się z wieloma problemami w zakresie opieki zdrowotnej, wynikającymi z niewielkiej liczby placówek, ich bardzo skromnego wyposażenia i z braku wykwalifikowanej kadry medycznej.
Nazywam się siostra Edyta Wójtowicz, jestem siostrą służebniczką. Od 20 lat pracuję w Katondwe. Jest to szpital położony w Luandze w Zambii. Jesteśmy oddaleni od najbliższego miasta 250 km. Szpital ma 100 łóżek, posiada porodówkę, oddział kobiecy połączony z pediatrycznym, męski, izolację, dwie sale operacyjne.
Szpital w zasadzie zaopatruje ponad 30-40 tysięcy pacjentów i obszarowo jakby porównać, no, znajdujemy się na terenie jednego szpitala z jedną ortopedią dla w Polsce dwóch województw.
Jest to trochę inny profil pacjentów i inne problemy niż u nas w Polsce. Bardzo dużo jest tutaj zwykłych takich oczywiście urazów typu upadek z drzewa czy wypadki komunikacyjne. Natomiast tutejszy personel zmaga się również z urazami, które u nas nie występują, to znaczy pogryzienie przez krokodyla czy przez hipopotama, czy urazy właśnie ukąszenia i tego typu problemy.
Prowadziliśmy konsultacje pacjentów, którzy zostali specjalnie przeprowadzeni tutaj do szpitala. Większość z nich to pacjenci pourazowi, część dzieci, większość dorosłych. Zobaczyliśmy ponad 10 pacjentów. Część z nich będziemy przygotowywać do zabiegów operacyjnych, które chcemy wykonać tutaj w Zambii.
Has screws which are, jak są zakuwane, locked.
Locked in the plate.
Locked in the plate.
With the drilled heads.
You have a lot of power and, well, this is the only thing you can do, just put it.
Bardzo, bardzo gorąco proszę w moim własnym imieniu, w imieniu moich współsióstr, personelu, wszystkich przyjaciół tutaj w szpitalu w Katondwe, wszystkich chorych. Prosimy Was o pomoc.